Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już dzisiaj będzie bez falstartu. Tak jak ostatnio. Ostatnio miał być short, a wyszło po prostu krótki filmik. Człowiek się dopiero uczy. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zaczniemy już montaż po kolei elementów. Przewiduję dzisiaj zamontować przednie stery, dodatkowo zamontować amortyzator, kierownicę, mostek, ogarnąć troszeczkę tutaj organizację właśnie na kierownicy. Dodatkowo, jak się uda jeszcze, to zamontujemy jeszcze hamulce. No i uważam, że chyba to w tym odcinku w zupełności wystarczy. W kolejnym odcinku będziemy montować kolejne elementy. Teraz zaczniemy troszeczkę polerki, żeby zlikwidować takie tutaj są delikatne rysy. Mam nadzieję, że to zejdzie. I zobaczcie, nie ma rys. Pasta lekko ścierna. To tylko jeszcze doczyścić to troszeczkę trzeba będzie. Napis Scott troszeczkę przejaśniał. Ładnie się świeci. Ok, słuchajcie, ramę mam już wyczyszczoną. Spolerowane największe rysy. Reszty, co się nie dało usunąć, to została. W pierwszej kolejności zajmiemy się zamontowaniem sterów. Stery, jakie mam zamiar założyć, są to stery na łożyskach maszynowych marki Akcent. Taki zestaw zamówiłem. Górny kapsel z gwiazdką w komplecie. Cały zestaw łożysk maszynowych. Górna część idzie na razie na bok. Dolna część to jest dolna miseczka, która trafi na przedni widelec. Ją osobno nałożymy. Zanim zamontujemy, damy troszeczkę smaru, po to, żeby potem w razie jakbyśmy chcieli kiedykolwiek wymienić stery, żeby nie było tak jak z suportem, że się tak zapiekło, że potrzeba było prawie dwumetrową rurę i dobry klucz, żeby to odkręcić. Do środeczka smarujemy trochę smaru.
Pędzelkiem nakładamy tu na miskę, która ma wejść od góry, oraz na miskę dolną i od dołu. Od dołu tak samo. Do montażu sterów przyda nam się przyrząd. Ja zrobiłem sobie taki po prostu prosty przyrząd, kawałek szpilki, dwie nakrętki, duże podkładki. Zaraz Wam zademonstruję. Taki ściągacz, to po prostu na zasadzie ściągacza działa. Zakładamy naszą miskę sterową od spodu, przekładamy, zakładamy podkładkę, nakrętkę, skręcamy to wszystko razem, ustawiamy za miarę prosto, żeby o, i skręcamy, patrząc, czy równo idzie. Raz dół, raz góra. I patrzymy, czy równo miseczki siadają na dole i u góry. Jeszcze trochę górna, dolna już prawie siedzi i zaraz będą stery zamontowane. Teraz zajmiemy się montażem amortyzatora przedniego i Wam pokażę od razu, co udało mi się kupić w dobrej cenie. Amortyzator przedni to będzie RS Suntour z model Nex. Zdecydowałem się na niego z tego względu, że posiada blokadę skoku. Jedni powiedzą, no jeżeli rower wyprawowy, no to powinien być na sztywnym widelcu. Tak, zgadzam się z Wami. Też tak bardzo długo na ten temat myślałem, żeby właśnie zrobić go na sztywnym, bez amortyzatora z przodu. Lecz przy tej masie roweru, która będzie, bo to jak wiecie będzie duży akumulator, będzie też duży silnik, bo już silnik dotarł do mnie, więc to są potężne kilogramy. I dla podniesienia trochę komfortu mojego w trakcie jeżdżenia, podróżowania. Postanowiłem jednak, że ten chociaż podstawowy amortyzator, ale znajdzie się w rowerze, bo będzie jednak chociaż w pewnym stopniu niwelował te nierówności. Choć praktycznie rower będzie poruszał się w 70-80% po asfaltach. Te 20-30% tutaj to będą różnego rodzaju ścieżki leśne, szutry, więc będą prawdopodobnie jakieś tam wyboje i nierówności. Więc przy tej masie, którą będzie miał rower, postanowiłem jednak, że zamontuję ten amortyzator, mimo że to zwiększy masę całego roweru. No to jednak komfort też tutaj ma dla mnie jakieś tam znaczenie, więc ten podstawowy Suntour o skoku 63 mm to jest taki typowo trekkingowy amortyzator, który ma właśnie tą blokadę, że jak na asfalcie będziemy pomykać, to nie będziemy tracić energii poprzez pompowanie kierownicą. Więc co? Nabijamy miskę i skracamy rurkę na odpowiednią wysokość. Przypasujemy mostek, wszystko razem w całość. Także lecimy dalej. Teraz musimy tą bieżnię, która była w zestawie ze sterami, musimy nabić tutaj, żeby ona doszła nam do samego końca. Niektórzy są tego zdania, że powinno się tą bieżnię przeciąć i nałożyć, żeby później ją lżej ściągnąć. Ja nie będę tego robił. Ja po prostu ją nabiję do końca i tak ją zostawię. Miseczkę już nabiłem. Doszła do samego końca. Tu macie, o, nie może być po prostu przerwy pomiędzy górną tą częścią tutaj amortyzatora, tą czarną, tak, tutaj co jest, a tą miseczką to musi zejść do samego końca. Teraz zakładamy nasze łożysko. O, pięknie. Wkładamy to do naszego widelca. Ładnie siadło. Ja dodatkowo zastosuję jeszcze taką tulejkę dystansową, która mi spowoduje podniesienie kierownicy jeszcze do góry. I teraz właśnie trzeba byłoby się przydałby się mostek. Mamy nasz mostek. Mostek będzie regulowany. Długość mostka to jest 90. Z tego co dobrze pamiętam. Tak, dobrze pamiętam. I mocowanie na kierownicę 31,8. Mostek prosty, marki Uno.
Regulowany do 60 stopni w plus. Niestety nie ma kąta minusowego, jest albo na prosto. I teraz zakładamy to na tą rurę amortyzatora, gdzie będziemy musieli zrobić znak, jak wysoko obciąć rurę. Teraz jak mamy już założony mostek, możemy zrobić linię odznaczającą, w którym miejscu trzeba będzie obciąć rurę amortyzatora. Zawsze to robimy, że jak już mamy założony amortyzator, założony mostek, odtrasowywujemy sobie tutaj linię cięcia. Mamy tutaj wyraźnie widoczną linię. Pamiętajcie, że my musimy uciąć tą rurkę 5 mm poniżej tej trasy, ponieważ będziemy jeszcze do środka nabijać gwiazdkę, którą tutaj mamy. I tu jest jeszcze dodatkowo taki kapselek, który tutaj będzie wchodził właśnie w mostek. I żebyśmy mieli możliwość dociągnięcia łożysk, żeby nie było luzów. Mostek nie może być na równo, bo wtedy nie dociągniemy, nie skasujemy luzów na łożyskach, tylko musi być przynajmniej te 5 mm tutaj od góry, że w razie czego ten luz będzie się tutaj kasował poprzez dociąganie mostka w dół. Wtedy kontrujemy te dwie śruby i mamy już ustawiony przedni mostek. Do ucięcia rurki amortyzatora tej użyjemy po prostu brzeszczota. Ktoś jak ma flexa, może zrobić to flexem, jeżeli nie, to zwykłym brzeszczotem wystarczy. Teraz trzeba tutaj ładnie ogradować pilnikiem i możemy montować już w całość. Załamujemy grad w środku pilnikiem półokrągłym. Delikatnie, tylko żeby się nie skaleczyć, czy nie ma gradu. Jest ładnie. Rurka musi być obcięta tutaj na prosto.
I z powrotem zakładamy mostek, sprawdzając, czy dobrze jest poniżej górnej linii mostka. Możemy teraz nabić gwiazdkę i skręcić w całość. Teraz zajmiemy się montażem kierownicy i to jest chyba najdziwniejsza kierownica, jaką widziałem. Do tej pory jeszcze mi się nie udało nigdzie spotkać nikogo z taką kierownicą, przynajmniej tutaj na terenie Słupska. Jest to kierownica, jak to mówią niektórzy, gravelowa. Niektórzy mówią, że to jest typowo kierownica wyprawowa. Kierownica marki Cinelli o takim bardzo dziwnym kształcie, ponoć bardzo wygodna. A jak będzie w praktyce, to się wszystko okaże. Ogólnie chciałem zamontować do mojego roweru kierownicę Surly, model Moloko. Różniła się tylko tym, że ta część rurki była lekko podgięta do góry i miała takie rogi jakieś dodatkowo, które mogłyby spowodować dodatkowe trzymanie. No zobaczymy, jak się ona sprawdzi w jeździe codziennej oraz w użytkowaniu. No i mamy naszą kierownicę. Powiem Wam, efekt trochę dziwny, tak jakbym jechał mieszczuchem, ale jest fajna, bo będzie można całe centrum dowodzenia zamontować tutaj na tej przedniej części. Tutaj mamy też dodatkowe miejsce. Może tutaj trafi jeszcze jakaś torba. Można w trakcie, jak się nam ręce zmęczą, można pojechać w tej pozycji, w tej, w tej, w tej, jak to woli. No zobaczymy. Wygląda świetnie. Mi się bardzo podoba. Hamulce, jakie zastosuję do roweru wyprawowego, będą to hamulce marki Shimano, typowe V-brake'i.
Lecz troszeczkę mocniejsze niż zwykłe, bo mają tą dodatkową sprężynę. Jest to model V breyk 400 RX. Także co? Montujemy. Tak jak widzicie, różnią się tym, że mają tą dłuższą sprężynę tutaj zahaczaną właśnie o tę taką wypustkę. Mają lepsze rozpieranie na boki. No klocki akurat są standardowe na razie, ale będziemy zakładać klocki trochę z wyższej półki, żeby to można było się zatrzymać, wyhamować, bo jednak silnik, który będzie tutaj zastosowany, jest dosyć duży, więc trzeba będzie zainwestować jeszcze w klocki, które będą miały skład trzech rodzajów mieszanki gumy. Sprawdzają się bardzo dobrze. Mój kolega ma je w autorze i powiedział, że w momencie, kiedy zmienił z tych zwykłych czarnych na te trzywarstwowe klocki, to one dopiero zaczęły ten rower porządnie hamować. Teraz zajmiemy się organizacją na kierownicy, czyli zamontujemy właśnie wyświetlacz do zestawu. Zastanawiam się tylko teraz, gdzie zamontować ten wyświetlacz, żeby tak zorganizować sobie kierownicę, żeby było na niej w miarę dużo miejsca na pozostałe gadżety, a będzie ich troszeczkę sporo. Więc chwila namysłu i montujemy dalej. Manetki przerzutek kupiłem takie zwykłe Shimano. Druga jest tutaj o na 7. Zwalniana. Będę potrzebował właśnie manetki gazu, tak zwanej.
A że akurat dzisiaj u mnie był Artur, tak zwany bikerator, przywiózł mi taką zwykłą manetkę. Mam nadzieję, że działa. Zresztą podłączymy to ten, a jak nie, to przynajmniej będę wiedział, jak zagospodarować miejsce, posłuży do zagospodarowania. Manetka ładnie działa. Świetnie. O to właśnie chodziło. No, tu się w miarę fajnie klamka schowała. Cyk. I gaz jest. Ok, wszystko pasuje. Tak jak powinno być. Wystarczyło tylko po prostu skrócić kawałek tutaj, obciąć i jest ok. Z tamtej strony akurat nie trzeba będzie obcinać, z tego względu, że tam nie będzie manetki przyspieszenia, więc to nie ma sensu, żeby rezać ją. Teraz zostało tylko pociągnąć linki. To od przedniej przerzutki. Manetka gazu jest, działa, wszystko tak jak powinno. Wyświetlacz jednak chyba będzie tu. Ewentualnie jeszcze jest jeden pomysł, żeby dać go jednak tutaj. Może w ten sposób. Albo tak. I słuchajcie, to jest właśnie temat na dzisiaj, bo dzisiaj już kończymy, już jest godzina późna. Jak byście wy zamontowali ten wyświetlacz? Czy w tej pozycji, czy po prostu tutaj, czy na tej rurze? Napiszcie w komentarzach, co wy na to uważacie, jakby wy byście rozwiązali sprawy organizacyjne tutaj jeszcze kierownicy. Chciałbym dodać, że na tej kierownicy musi się zmieścić jeszcze moduł ładujący USB, który był w poprzednim rowerze w Giancie, więc on tutaj musi się znaleźć. Na pewno oświetlenie. A na dzisiaj to już wszystko. Także poprosiłbym właśnie w komentarzach, byście napisali, jakbyście jeszcze ewentualnie inaczej rozmieścili tutaj organizację na kierownicy. Artur, dziękuję Ci za podwiezienie dzisiaj tej manetki. Przydała się, na pewno ją wykorzystam w tym projekcie, mimo że w zestawie był tak zwana manetka typu Rollgas. A właśnie, prośba teraz do wszystkich oglądających. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują, prosiłbym, byście zasubskrybowali, bo jest to dla mnie bardzo ważne, nie ukrywam. Każdy subskrybent jest dla mnie ważny, motywuje mnie to do dalszego działania, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj, z góry serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy ja Wam dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka.